Cześć! Ja mam na imię Mateusz, jestem instruktorem szkolenia psów w Szkole dla Psów Sejłów i zapraszam Cię do obejrzenia fragmentu konsultacji online, z której dowiesz się, jak pracować z psem reaktywnym na inne psy. Zapraszam.
I tyle. No i ostatnio przebyliśmy takie krótkie szkolenie z trenerem, który nam powiedział dokładnie wszystko odwrotnie niż na wcześniejszym szkoleniu. Czyli że obalił tą teorię dominacji, że psa trzeba po prostu uspokajać, on powinien być wyluzowany i tak dalej. I nam się to bardzo spodobało ogólnie. Tylko że na samym początku było super, rzeczywiście działały te rzeczy, a teraz mamy wrażenie, że się zrobiło 100 razy gorzej niż kiedykolwiek indziej było.
Mhm.
Dlatego, że my mamy stricte problem dokładnie z tym, żeby się minąć z psem frontalnie, jeżeli z naprzeciwka idzie jakiś pies i z daleka nasz pies zauważy go. Jeżeli jest gdzieś obok, to jest do przejścia ten pies. Jeżeli idzie równolegle, tak samo. Tylko tak frontalnie po prostu.
Mhm.
I tam nam zasugerowała pani, żeby nie wchodzić frontalnie w różne konflikty z innymi psami, tylko żeby omijać te sytuacje, czyli no gdzieś tam w bok się odsunąć albo poczekać za winklem.
Mhm.
I to na początku działało, a w tym momencie się zdarzyło tak, że inne psy są po prostu nie do przyjęcia nawet z odległości 10 metrów, gdzie my ostatnio już dochodziliśmy tak powiedzmy do 5, do 4 było jeszcze okej, żeby się minąć.
Mhm. Okej.
Takie chodniczki typu 1,5 metra nigdy nie wchodziły w rachubę, bo to zawsze się bardzo źle kończyło.
Mhm. Okej.
Także my teraz szukamy pomocy, po prostu szukamy jakiegoś złotego środka, bo nam intuicja podpowiada, żeby trochę wypośrodkować te wszystko, czego się dowiedzieliśmy do tej pory, ponieważ przed tym szkoleniem ostatnim nasz pies był w interakcjach z innymi psami, na przykład na wybiegach.
Mhm. Mhm.
Pani nam powiedziała, że to nie było za dobre, a my mieliśmy wrażenie, że przez to, że on się dopiero tak późno nauczył, że z innymi psami może się pobawić albo, nie wiem, obwąchać i nic się takiego złego stać nie musi, że wtedy było najlepiej. My z tego zrezygnowaliśmy po ostatnim szkoleniu, bo tak nam zasugerowała pani ostatnio.
Mhm.
No, a teraz jest gorzej, bo ten pies nie ma styczności z innymi psami, bo mieliśmy po prostu te psy omijać.
Rozumiem.
Koniec historii.
<laughs> Dobrze. Tak się tylko zapytam, czy wy robiliście jakieś badania swojemu psu? Morfologię, jakąś biochemię i wszystko
Tak. Dość, dość niedawno miał cały.
Akcesoriami w zasadzie <laughs> treningowymi, no może zrobić o wiele więcej szkód niż pożytku. Fajnie, że zauważyła Pani, że wybiegi dobrze się u Pani sprawdzają i rozumiem też, dlaczego tamta trenerka powiedziała, że wybiegi nie są dobre, bo ogólnie wybiegi nie są <laughs> dobre. Chodzi o to, że jest tam bardzo dużo psów niedobranych odpowiednio gabarytowo, z problemami emocjonalnymi. Psy się od siebie uczą złych zachowań i w zasadzie nikt nie ma kontroli nad tymi psami. Dlatego na samym początku mogę powiedzieć, że fajnie by było, takim dobrym pomysłem dla Was na sam start będzie znalezienie sobie na przykład grupy do spacerów socjalizacyjnych. Nie wiem, czy słyszeliście o czymś takim, ale było tam napisać post, że szukacie jakiegoś zrównoważonego psa do spacerów socjalizacyjnych z nadmienieniem, że psy nie będą miały ze sobą kontaktu, tylko żeby wspólnie spacerować sobie i socjalizować psy.
Słyszeliśmy, ale tutaj.
Jeżeli ktoś taki się znajdzie, no to wtedy fajnie zastosować sobie na wstępie tak zwany spacer równoległy, czyli psy idą w dystansie od siebie, tak żeby były w stanie iść i nie zwracać na siebie uwagi.
Mhm.
I co jakiś czas nagradzamy wtedy psy. I idą równolegle ze sobą, nie? W sensie cały czas trzymamy tą samą, żaden pies nie wyprzedza. Znaczy wiadomo, że to na spacerze tam milimetry nie grają aż takiej różnicy, ale żeby przez większość czasu trwania spaceru psy szły równolegle ze sobą.
Mhm.
To pozwoli nauczyć Państwa psa tego, że jeżeli nie będzie miał interakcji z innym psem, a będzie w jego otoczeniu, no to po pewnym czasie zrozumie, nauczy się tego, że inny pies nie jest zagrożeniem, a są ciekawsze rzeczy na przykład w lesie, na przykład w jakichś parkach i tak dalej, więc warto połączyć sobie ten spacer socjalizacyjny równoległy z jakimś ciekawym miejscem, które nasz pies uwielbia, a niekoniecznie jeszcze dobrze zna, bo też ważne jest to, aby przy tych spacerach miejsce było neutralne dla obydwu psów.
Mhm.
Żeby nie zaczynał się pod czyimś blokiem i tak dalej, tylko faktycznie spotykamy się w punkcie A, idziemy sobie na 5-kilometrowy spacer, wracamy, rozchodzimy się, bez nawet kontaktu z psami.
Mhm.
No, czyli pierwsze kilka spacerów będzie naprawdę dużym dystansie i potem stopniowo będziemy się zbliżać do siebie, nie?
Mhm.
Ważne jest to, żeby pies nie reagował na drugiego psa. I żeby nie nagradzać mu tych reakcji na drugiego psa. Więc jeżeli nasz pies już zareaguje, no to najlepiej jest wtedy sobie skrócić smycz, opanować swoje emocje I chwilę poczekać, aż pies się uspokoi, bo nie ma sensu mówienie czy dawanie komend i tak dalej, bo w sytuacji, kiedy nasz pies już zareaguje na drugiego psa, no to wszystko, co w zasadzie zrobimy dookoła naszego psa, on uzna jako formę nagrody. Więc na dobrą sprawę my go nagrodzimy wtedy za to zachowanie, które dla nas nie jest pożądane.
Mhm. Mhm.
I, że tak powiem, frontalne na początku w ogóle u was nie wchodzą w grę. Musicie zawsze zejść sobie na bok i nie chodzi o to, chodzi tu o to, że po prostu pies, który idzie na drugiego psa frontalnie, no to jest w ich psychologii zapisane jako no, próbę, znaczy takie ścięcie do ataku, nie? Psy zazwyczaj witają się po łuku, w sensie obchodzą się nawzajem i te koło się zwęża.
Mhm.
Więc zaraz wam powiem innego psa. Tutaj trzeba się zdać trochę na swoją obserwację terenu i być bardziej uważnym niż nasz pies. Warto sobie właśnie zejść na bok, dać psu jakąś komendę, jeszcze w ogóle przed tym, jak nasz pies zareaguje na ten bodziec w postaci innego psa. Dać mu na przykład komendę do siadu i ułatwić mu ten siad, w sensie nie pracujemy wtedy nad komendą, tylko cofamy się do samych początków, czyli jeszcze ze smaczkiem przy nosie i tak dalej, żeby to nie musi być komenda idealna, że pies ma sam wysiedzieć. Nie, to ma być tylko takie zachowanie zastępcze, które on będzie je przejawiał, więc tutaj nie będziemy pracowali nad siadem, tylko bardziej chodzi o to, żeby on nie zwracał uwagi na bodziec, czyli odchodzimy sobie na bok w sytuacji, jak zobaczymy innego psa, schodzimy sobie na bok, sadzamy naszego psa, przykładamy smaczek do nosa, żeby on uwagę przekierować jego na ten smakołyk i w sytuacji, jak ten bodziec jest najbliżej, czyli jest w tym punkcie krytycznym, że nas mija, to wtedy jest super i nagroda dla psa i idziemy sobie dalej, nie? Na spokojnie, bez emocji. Jeżeli nasz pies zareaguje na drugiego psa, no to tak samo, po prostu sobie skracamy smycz i bez żadnego mówienia, bez żadnych smakołyków, po prostu przeczekujemy tą sytuację i następnym razem zakodowujemy sobie, ok, czyli odległość od tego psa musi być jeszcze większa. Bo w sytuacji, kiedy zarzucimy naszego psa milionem komend, to wprowadzimy go w tak zwany szum informacyjny. Po prostu zarzucimy go taką ilością informacji, że jego mózg nie będzie w stanie tego przerobić, a jeszcze w sytuacji stresowej, gdzie pojawia się właśnie czynnik stresowy i do tego masa informacji, no to można sobie to przełożyć w tym wypadku na ludzkie. To znaczy, co się dzieje, jak jesteśmy w pracy i zawalają nas robotą i jeszcze mamy deadline, bo coś musimy przygotować na za 20 minut. No nie jesteśmy w stanie skupić się całkowicie w ogóle.
Mhm.
Więc jasny, konkretny przekaz i spokój przy pracy z psem, nie?
Jeszcze jedno pytanie w takim razie z tymi spacerami.
No, oczywiście. Tak. Tak.
Jeżeli ja mam olewać to, co pies robi po tak zwanym ataku na innego, <clears throat> co jeżeli ja jestem między tym momentem ataku, bo ja już się nauczyłam i widzę, kiedy mój pies się fiksuje na punkcie drugiego.
Tak. Tak. Tak.
Jest to bardzo specyficzne, myślę, że wszystkie psy tak mają, że nawet na siedząco, jak ja go usadzam, on powiedzmy usiądzie, ale odwróci się głową ode mnie i zaczyna się zniżać, czyli on się zbiera do ataku chyba, no czai się tam powiedzmy na drugiego psa.
Mhm.
Czy ja w tym momencie też powinnam to olać, czy ja powinnam, bo żeby odwrócić jego uwagę, nawet jakbym chyba palto kiełbasy wyciągnęła w tym momencie, to nie wiem, czy on by odwrócił uwagę.
Typu chwytu smakołyka, żeby nie trzymać w garści, tylko na przykład jak do pacierza w taki sposób modlitewny i w środku smakołyk. To też psy tak zwracają uwagę na zasadzie: o, tego jeszcze nie widziałem, to mnie interesuje. Wydawanie różnych głosów, znaczy modyfikacja tego głosu, czyli od pisku do jakiegoś basu, sprawdzenie, na którą skalę nasz pies najbardziej reaguje. No jak już mamy kontakt z naszym psem, jak już zwróci na nas uwagę, no to cofamy się, cały czas go przywołując, żeby jak najbardziej się oddalić od tamtego bodźca. No i super nagroda dla psa. Jeżeli naprawdę zdarzy się coś super, to warto psa nagrodzić nawet większą ilością smakołyków, czy jakimś drapankiem lekkim, wszystkim co mamy, czy tak jak ja to nazywam, deszczem smaczków czasami. Jak pies zrobi jakieś idealne powtórzenie, to po prostu wyciągam garść smaczków i zsypuję nad psa. I to jest deszcz smaczków, psy to uwielbiają. I tak szybko się uczą wtedy, że pies aż tak nie szarpie. Ale to może być jakakolwiek długość smyczy, ważne, żeby była stała i w sytuacji jak pies już ciągnie, to nie warto go odciągać, bo to z drugiej strony nakręcamy go na bodziec, nie? W sytuacji jak go szarpiemy na smyczy, to wywołujemy w nim jeszcze większą frustrację, a jak on jest nakierowany na inny bodziec, no to ta frustracja jest na niego przelewana. Dlatego na przykład kolczatki się słabo sprawdzają, bo pies pociągnie i w tym momencie zza winkla, jak to pani powiedziała, wyjdzie pies. Pies poczuje ból, skojarzy go sobie z innym psem, no i agresja do innych psów murowana. Także gdyby były jeszcze jakieś pytania, to śmiało pisać.
Właśnie po prostu my poczekamy, dostosujemy się do tych rzeczy, które pan mówi i napiszemy potem, czy podziałało, czy nie.
Mhm.
A jeżeli podziałało, to pewnie znowu się umówimy, no bo ja chcę doprowadzić do tego, żeby mój pies jednak frontalnie z innym psem się mijał, bo cały czas mi o to chodzi, żeby sobie spokojnie przejść na chodniku, na spacerze.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc po prostu, no nie wiem ile to, 2 tygodnie mamy sobie dać?
Tak, myślę, że możemy się umówić na za 2 tygodnie na jakąś tam właśnie rozmowę, konsultację, żebyśmy przeanalizowali, co się stało w tym czasie.
Okej.
No to tak, żebyście byli w stanie popracować. Ja też potrzebuję z 2 dni, żeby Wam te zalecenia rozpisać. Dzięki za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że wiedza w nim zawarta będzie dla Ciebie użyteczna. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę i zaobserwuj. A w komentarzu napisz, jak ma na imię Twój pies.